To jest to, co chcę widzieć od Taylor. Hello, Barbie. Wow, wow, kocham tą sukienkę. To jest Balmain i wygląda na niej niesamowicie. Jestem zakochana, uwielbiam na Taylor takie bardzo klasyczne outfity, bardzo kobiece, bardzo dziewczęce. No, 10 na 10. Jedyne, co bym zmieniła, to chyba te włosy. Dziwnie to wygląda, jakby nie wiem, czy są spięte, czy rozpuszczone, jakby takie, wiecie, pomiędzy, coś mi tutaj nie gra i nie jestem do końca też przekonana do makijażu, w sensie koloru ust. Na tym zdjęciu szczególnie widać właśnie, że one są czerwone i wiem, że teoretycznie one pasują do sandałów, ale nie wiem, wydaje mi się, że delikatniejsze usta tutaj by wyglądały troszeczkę lepiej, ale to już wiecie, ja się tak po prostu czepiam. Ogólnie kocham ten look, mega dziewczęcy, mega taki classy, ona wygląda super, oni razem top. Dajcie znać, co sądzicie.